2600 lat temu, nad brzegami Nilu, wznosiła się jedna z najbardziej fascynujących i sprzecznych cywilizacji w historii ludzkości – Egipt. Jego piramidy wciąż opierają się upływowi czasu. Jego świątynie zdają się dotykać nieba, a jego faraonowie zostali przekształceni w niemal boskie symbole. Jednak za tymi nieśmiertelnymi kamieniami kryje się gęsta cisza, szmer, który rzadko słyszymy, podziwiając architektoniczny splendor. Codzienne życie naznaczone ekscesami, przesądami i praktykami, które dla naszego współczesnego spojrzenia są niezmiernie niepokojące. Nasz wyobrażony Egipt to zazwyczaj Egipt złotych skarbów i hieroglifów opowiadających o zwycięstwach, ale istniał inny Egipt, w którym seks, religia i polityka stapiały się w jedną tkankę władzy. Dla Egipcjan seksualność nie była sprawą prywatną. Było to niewidzialne pole bitwy, gdzie decydowano o hierarchiach, legitymizowano rody i utrzymywano kosmiczny porządek. Łoże mogło być ołtarzem, trybunałem lub polem dominacji. Intymność była strzeżona przez bogów i manipulowana przez tych, którzy kontrolowali los imperium. Dziś, patrząc wstecz, moglibyśmy ulec pokusie, by uwierzyć, że to wszystko należy do odległej przeszłości, obcej naszej współczesnej wrażliwości. Jednak czyż nie widzimy w naszych czasach, jak ciało staje się obiektem kontroli, towarem i propagandą? Egipska obsesja na punkcie płodności i władzy przypomina nam, że przez całą historię seksualność zawsze była czymś więcej niż przyjemnością. Była narzędziem uległości i narzędziem politycznym. Wyobraźmy sobie na chwilę brutalny kontrast. Podczas gdy zwykły chłop walczył o kawałek chleba, elity religijne i faraonowie przekształcali intymność w rytualny spektakl. Nie chodziło tylko o zaspokojenie pragnień, ale o utrwalenie wizji świata, w której seks gwarantował ciągłość kosmosu, a jednocześnie usprawiedliwiał okrutne nadużycia. Na tych niewidzialnych piaskach ujawniała się prawdziwa kruchość cywilizacji, która wydawała się wieczna. W tym pierwszym kroku w głąb starożytnego Egiptu zajrzymy w tę ciemną szczelinę. Zobaczymy, jak praktyki seksualne nie były prostym, skandalicznym szczegółem, lecz zwierciadłem, w którym odbijała się surowość społeczeństwa ogarniętego obsesją kontroli nad życiem i śmiercią. I być może rozpoznając to ukryte oblicze, możemy zapytać, czy aby na pewno pozostawiliśmy te cienie za sobą, czy po prostu ukryliśmy je pod nowoczesnymi nazwami. W sercu starożytnego Egiptu wojna nie kończyła się na polu bitwy. Pokonane ciała nie tylko pozbawiano broni czy ziemi, lecz także redukowano do towaru, ludzkich trofeów. Jeńcy i niewolnicy stawali się obiektami seksualnymi służącymi elitom. Zwycięzca nie zadowalał się zagarnięciem bogactw, rościł sobie również prawo do posiadania intymności pokonanych. Łoże przekształcało się w scenę upokorzenia, miejsce, gdzie poprzez fizyczne ujarzmienie potwierdzano polityczną wyższość, Faraonowie i szlachta dysponowali niewolnicami i niewolnikami, jakby zarządzali bydłem. Nie był to akt odosobniony, lecz część instytucjonalnego mechanizmu legitymizującego dehumanizację. Seks stawał się gestem dominacji, ciągłym przypomnieniem o tym, kto rządził, a kto był skazany na posłuszeństwo. W papirusach, w ukrytych inskrypcjach bije świadectwo systematycznej praktyki. Ciała jako przedłużenie władzy absolutnej. Ta brutalna logika nie jest wyłączna dla Egiptu. W nowoczesnych wojnach od Rwandy po Bałkany przemoc seksualna była używana jako broń psychologiczna do złamania całych społeczności. To, co Egipcjanie robili 2600 lat temu, rezonuje dziś z niewygodną jasnością. Przesłanie jest zawsze to samo: zniszczyć godność wroga do korzeni, do samej intymności. Antropolodzy wyjaśniają, że w społeczeństwach, gdzie władza musiała być widoczna, dominacja seksualna miała ogromną wartość symboliczną. Każda zgwałcona niewolnica nie była tylko indywidualną ofiarą, była emblematem triumfu jednego ludu nad drugim. Każdy jeniec zamieniony w konkubenta był żywym dowodem na to, że nawet męskość pokonanych należała teraz do zwycięzców. Nie było miejsca na wolne pragnienia. Wszystko sprowadzało się do wymiany siły i uległości. Wyobraźmy sobie tę scenę nad brzegami Nilu. Skuci mężczyźni, kobiety oddzielone od dzieci, młodzi ludzie sprzedawani na targowiskach, gdzie ich ciała były wyceniane jak zwierzęta juczne. Za majestatem świątyń ten handel ludźmi zasilał zarówno gospodarkę, jak i prywatne apetyty tych, którzy ogłaszali się synami słońca. Chwała faraonów jaśniała nad ziemią przesiąkniętą niewidzialnymi łzami. Łzami, które nie znalazły się w oficjalnych rejestrach, ale które wciąż krzyczą w ciszy historii. W starożytnym Egipcie pożądanie nie ograniczało się do prywatnych sypialni. Religia pochłaniała wszystko, a seksualność przekształcała się w scenę, na której przedstawiano porządek wszechświata. Mit o Ozyrysie i jego rozczłonkowaniu nie był tylko opowieścią mityczną. Inspirował ceremonie, w których cielesne zjednoczenie odtwarzało według kapłanów kosmiczną równowagę. Izyda, składając na nowo ciało swojego męża i przywracając mu życie poprzez symboliczny akt seksualny, stała się wzorem dla rytuałów, w których bogowie stapiali się ze śmiertelnikami w niebezpiecznym tańcu. Kapłanki, uważane za wcielenia boskości, były zmuszane do uczestnictwa w tych rytuałach. To, co na pozór było świętym aktem, w praktyce stawało się formą przymusu, mistycznym teatrem, gdzie indywidualna wola znikała pod ciężarem wiary. Ściany świątyń milcząco strzegły prawdy. Ciało przekształcało się w ołtarz, a przyjemność w ofiarę.
Dla Egipcjan chodziło o utrzymanie ma'at, uniwersalnego porządku. Dla naszej wrażliwości jest to niepokojące przypomnienie, jak religia może usprawiedliwiać przemoc przebraną za pobożność. Patrząc porównawczo, nie było to zjawisko odosobnione. W Mezopotamii istniały rytuały świętego małżeństwa, gdzie kapłanki łączyły się z królami, aby zapewnić płodność ziemi. W niektórych gałęziach pierwotnego hinduizmu zjednoczenia seksualne również usprawiedliwiano jako odzwierciedlenie kosmosu. Wzorzec się powtarza. Gdy władza potrzebuje legitymacji, ludzkie ciało staje się sceną. Różnica w Egipcie leży w intensywności, z jaką te ceremonie były wplatane w życie polityczne. Nie był to akt marginalny, lecz praktyka wzmacniająca autorytet faraona jako pośrednika między bogami a ludźmi. Ciało kapłanek nie należało do nich, było dziedzictwem państwa, narzędziem religii i trybikiem polityki. Wyobraźmy sobie scenę. Zapalone pochodnie, pieśni rozbrzmiewające w półmroku świątyni, kapłani recytujący formuły, podczas gdy młoda kobieta była prowadzona do centrum rytuału. Tam jej ciało już nie należało do niej, lecz reprezentowało boginię. Każdy gest, każde zjednoczenie było obserwowane, jakby od tego zależał los kosmosu. Dla obecnych był to święty spektakl. Dla nas jest to niepokojące echo tego, jak władza może zacierać granice między boskim a ludzkim, aż do zatarcia wszelkich granic moralnych. Na rozpalonych piaskach Egiptu granica między nauką a magią była niemal niewidzialna. Zachowane papirusy medyczne ukazują nam świat, w którym seksualność mieszała się z medycyną i przesądami. Przepisywano mieszanki płynów ustrojowych jako erotyczne remedia, nasienie wzmacniające męskość, krew menstruacyjną dla zapewnienia płodności, zwierzęce odchody dla wzmocnienia pożądania. Każdy przepis był desperacką próbą kontrolowania tego, co niekontrolowalne – życia, potomstwa, siły witalnej. Dla Egipcjan ludzkie ciało było laboratorium służącym religii i nadziei. Seks nie był tylko przyjemnością ani reprodukcją, lecz terenem, na którym eksperymentowano z groteskowymi, czasem graniczącymi z makabrą formułami. Wyobraźmy sobie chłopa, który obawiając się bezpłodności, udawał się do kapłana lekarza. Ten nie przepisywał zwykłych roślin czy maści, lecz niemożliwe mieszanki, w których obrzydzenie trzeba było przełknąć w imię wiary. Pożądanie stawało się gorzką miksturą, rytuałem spożycia, który obiecywał dzieci i wigor, ale często kończył się chorobą lub rozpaczą. Obsesja na punkcie płodności nie była kaprysem. W świecie, gdzie życie było kruche, a śmierć czaiła się na każdym rogu, płodzenie potomstwa oznaczało przetrwanie w zapomnieniu.
Faraonowie potrzebowali dziedziców, chłopi potrzebowali dzieci do pracy na roli. Seks stał się więc strategicznym zasobem, strzeżonym i manipulowanym w najdrobniejszych szczegółach. Jeśli porównamy to z nowoczesnością, czyż nie widzimy, jak współczesna medycyna wykorzystuje strach i pożądanie? Cudowne pigułki, naturalne eliksiry, operacje plastyczne. Cały rynek, który choć z bardziej solidnym naukowym lakierem, gra na tych samych lękach, co Egipcjanie. Różnica polega na tym, że w starożytnym Egipcie granica między uzdrawianiem a przekleństwem była niemal nieistniejąca. Antropologia wyjaśnia, że gdy kultura staje w obliczu niewytłumaczalnego, bezpłodności, impotencji, nagłej śmierci, szuka rozwiązań w irracjonalności. Tak narodziły się te makabryczne przepisy, gdzie ciało było zarówno surowcem, jak i poligonem doświadczalnym. I choć dziś oburza nas myśl o spożywaniu ludzkich płynów czy zwierzęcych szczątków, musimy uznać, że za tym gestem kryło się desperackie wołanie, pragnienie zdominowania życia w świecie rządzonym niepewnością Nilu i kapryśnymi bogami. Nigdzie indziej, tak jak w Egipcie, granica między Erosem a Thanatosem nie była tak rozmyta. Tam seksualność nie gasła z ostatnim tchnieniem, lecz rozciągała się aż po zaświaty. Balsamiści, strażnicy ciał przeznaczonych na wieczność, dzierżyli w swych rękach niebezpieczną władzę. Starożytne dokumenty sugerują, że niektórzy opóźniali proces mumifikacji młodych kobiet, nie z szacunku do rytuałów, lecz aby zapobiec wykorzystywaniu ich przez innych pracowników w drodze do grobu. Sam fakt istnienia takich ostrzeżeń ujawnia niepokojącą prawdę. Nekrofilia nie była niemożliwym tabu, lecz ukrytym zagrożeniem, które wymagało kontroli. Dla Egipcjan męskość była warunkiem zmartwychwstania. Wierzono, że zmarły musiał zachować swoją potencję seksualną, aby odrodzić się w zaświatach. W ten sposób w niektórych rytuałach pogrzebowych kobiety były zmuszane do stymulowania bezwładnego ciała mężczyzny, aby zapewnić, że jego siła życiowa towarzyszyć mu będzie w Duat, królestwie umarłych. Wyobraźmy sobie scenę. Ciemna komnata, gęste kadzidło, sztywne ciało szlachcica, podczas gdy kapłanka musiała wykonać akt, który dziś możemy określić jedynie jako makabryczny. To, co dla nich było świętym przejściem, dla nas jest zwierciadłem brutalności, z jaką seks był instrumentalizowany nawet w śmierci. Grecki filozof Herodot, który odwiedził Egipt, z niepokojem wspominał już o środkach mających na celu ochronę świeżo zmarłych kobiet.
Jeśli dla obcokrajowca ten szczegół był przerażający, to jak bardzo był on znormalizowany w społeczeństwie egipskim? Pytanie pozostaje zawieszone, niczym niepokojące echo na piaskach czasu. Współczesna psychologia badała to połączenie pożądania i śmierci. Freud mówił o instynkcie życia, eros, i instynkcie zniszczenia, thanatos. W Egipcie te dwa impulsy nie były metaforami, lecz namacalnymi rytuałami. Zwłoki mogły być przedmiotem pożądania, a seks mógł być bramą do wieczności. To połączenie ujawnia, do jakiego stopnia ludzki umysł jest zdolny usprawiedliwiać to, co niewyobrażalne, gdy jest uwięziony między strachem przed śmiercią a obsesją na punkcie nieśmiertelności. Patrząc z dzisiejszej perspektywy, paralelizm ten wciąż budzi dreszcze. Nawet dziś, w kulturze popularnej, śmierć i erotyzm krzyżują się w narracjach grozy, w filmach, które zamieniają zakazane w spektakl. Egipt przypomina nam, że ta mieszanka nie jest nowa. Była już zapisana na ścianach świątyń, w królewskich grobowcach i w tajnych praktykach tych, którzy nigdy nie wyobrażali sobie, że ich rytuały pewnego dnia zostaną ujawnione światu. Blask egipskich dynastii opierał się na kruchej i niszczącej tajemnicy. Obsesji na punkcie zachowania czystości boskiej krwi. Faraonowie byli uważani za synów boga Ra, pośredników między tym, co ludzkie, a tym, co wieczne. Aby zachować nienaruszony ten święty status, zawierali małżeństwa ze swoimi własnymi siostrami, córkami lub siostrzenicami. To, co na powierzchni ogłaszano jako obowiązek religijny, w rzeczywistości kryło w sobie błędne koło biologicznej degeneracji i dynastycznej tragedii. Mumie analizowane przez współczesną naukę ujawniają to, co kronikarze starożytności jedynie sugerowali. Deformacje kostne, wrodzone choroby, wady rozwojowe, które podważały zdrowie tych, którzy mieli być bogami na ziemi. Tutanchamon, jeden z najsłynniejszych faraonów, cierpiał na liczne problemy fizyczne wynikające z pokoleń kazirodczych związków. Majestatyczny wizerunek młodego króla maskował ciężar osłabionego dziedzictwa genetycznego, będącego owocem obsesji na punkcie utrzymania czystej linii za wszelką cenę. Kazirodztwo królewskie nie było wstydliwą tajemnicą, lecz oficjalną praktyką wpisaną w genealogię i legitymizowaną przez kapłanów. Dla ludu te małżeństwa wzmacniały boski charakter ich władców. Dla nas są one odzwierciedleniem władzy, która poświęcała zdrowie swoich potomków na rzecz mitu wieczności. Paradoks jest brutalny. Im bardziej faraonowie dążyli do utrwalenia swojej boskości, tym bardziej zasiewali w swoich ciałach ziarno dekadencji.
Patrząc z perspektywy historycznej, widzimy, że ta praktyka nie była wyłączna dla Egiptu. W Imperium Inków władcy również zawierali małżeństwa między rodzeństwem. W królewskich rodach Europy endogamiczne małżeństwa rodziły pokolenia naznaczone chorobami dziedzicznymi. Schemat jest jasny. Gdy władza zamyka się w sobie, cenę płaci się krwią i ciałem. Wyobraźmy sobie dwór w Tebach, pełen przepychu i powagi, ale z kruchymi dziećmi, chorymi książętami, królowymi, które były jednocześnie matkami i siostrami. Za złotem i koronami biologiczna kruchość stawała się tajemnicą Poliszynela. Lud oddawał cześć swoim żyjącym bogom, nie wiedząc, że ci sami bogowie byli ofiarami rodu skazanego przez arogancję wiary w nietykalność. Egipskie kazirodztwo pokazuje nam, że wielkość może ukrywać u swoich korzeni ziarno własnego zniszczenia i zmusza nas do zadania sobie pytania, ile razy w historii pragnienie wieczności w rzeczywistości rodziło najbardziej absolutną kruchość. W codziennym życiu starożytnego Egiptu ciało kobiety było naznaczone żelazną kontrolą, która zaczynała się od dzieciństwa. Chociaż kobiety cieszyły się pewnymi prawami prawnymi, takimi jak dziedziczenie majątku czy uczestniczenie w umowach, ich seksualność nie należała do nich. Była zasobem państwa, narzędziem religii i instrumentem rodziny. Przed ślubem wiele młodych kobiet było poddawanych testom na dziewictwo przeprowadzanym przez kapłanów lub lekarzy, co było upokarzającą procedurą, która zamieniała intymność w spektakl kontroli. Ciało nie należało do nich. Było dziedzictwem rodu, który musiał gwarantować czystość i potomstwo. Brak możliwości poczęcia dzieci wiązał się z okrutnym losem, odrzuceniem, publicznym upokorzeniem, porzuceniem. Kobieta bezpłodna nie była postrzegana jako osoba, lecz jako kosmiczny błąd, jako zagrożenie dla równowagi życia wiecznego. Ta ciągła presja przekształcała płodność w nakaz, wyrok przebrany za obowiązek. Każde łono było cichym polem bitwy, na którym rozstrzygała się ciągłość dynastii lub stabilność chłopskiego domu. Dzieci również nie uciekły przed tą bezwzględną logiką. Pojmane podczas kampanii wojskowych były bezwstydnie sprzedawane na targowiskach, często przeznaczone do służby jako konkubiny. Niewinność była przekształcana w towar, ich dzieciństwo w hołd dla pragnień potężnych. Nie mówimy o odosobnionych przypadkach. Było to kolejne ogniwo w społecznej machinerii, która zamieniała wykorzystanie seksualne w normę. Handel ludźmi mieszał się z gospodarką, podtrzymując wielkość świątyń i piramid na ciałach najsłabszych.
Współczesna antropologia ujawnia, że w społeczeństwach, gdzie władza skupia się w wąskiej elicie, kobiety i dzieci stają się pierwszymi obiektami ofiary. W Egipcie ten wzorzec powtarzał się z bezlitosną brutalnością. Kobiety były wywyższane jako boginie w sztuce, ale traktowane jako narzędzia w praktyce. Dzieci były przedstawiane jako symbole ciągłości, ale sprzedawane jako niewolnicy, gdy wymagała tego władza. Wyobraźmy sobie scenę na targu w Tebach. Dziecko z oczami pełnymi strachu, młoda chłopka publicznie badana przez kapłana, kupcy dyskutujący o cenach, jakby negocjowali o zwierzęta. To było niewidzialne tło cywilizacji, która jednocześnie budowała wieczne pomniki. Sprzeczność jest rozdzierająca. Ta sama kultura, która wynalazła pismo i wzniosła cuda architektury, również zinstytucjonalizowała eksploatację tych, którzy nigdy nie mieli głosu. Na piaskach Egiptu seks stał się językiem politycznym. Nie był to tylko intymny akt, był to spektakl społeczny, starannie manipulowany przez kapłanów i faraonów. Podczas świąt płodności całe tłumy były wciągane do udziału w rytualnych orgiach, gdzie muzyka, taniec i splecione ciała mieszały się w atmosferze religijnego zapału. To, co wydawało się pobożnością, w rzeczywistości funkcjonowało jako mechanizm kontroli zbiorowej. Nikt nie mógł uciec, nie ryzykując honoru, wiary, a nawet życia. Masa była posłuszna, przekonana, że jej poświęcenie utrzymuje kosmiczny porządek. Bestialstwo, opisane przez greckich i rzymskich kronikarzy, dodaje jeszcze bardziej niepokojący odcień. Zjednoczenie ze świętymi zwierzętami, takimi jak byki czy barany, nie tylko łamało tabu, ale także legitymizowało ideę, że boskość może wyrażać się w groteskowych formach. Chociaż historycy spierają się o dosłowność tych opowieści, pewne jest, że sama możliwość pokazuje, do jakiego stopnia Egipcjanie byli gotowi zetrzeć granice między ludzkim a zwierzęcym. Ciało było plastyczne, płótnem, na którym spisywano religię. Papirusy wspominają również o magii erotycznej. Ludzkie paznokcie, fragmenty zwłok i płyny ustrojowe były używane do wytwarzania amuletów, które zniewalały wolę innych. Miłość przekształcała się w przekleństwo, pożądanie w wyrok. Zwykły naszyjnik mógł stać się niewidzialnym łańcuchem, pocałunek nieodwracalnym zaklęciem. Władza nie potrzebowała armii, gdy mogła dominować nad sercem i ciałem za pomocą mrocznych czarów. Seksualne upokorzenie więźniów podczas ceremonii wojskowych było kolejnym obliczem tej brutalnej logiki. Przesłanie było jasne. Nawet intymność wroga nie była bezpieczna. Propaganda była zapisywana na ujarzmionych ciałach, przypominając, że władza faraona sięgała nawet do najbardziej intymnych sfer. Seks był bronią, spektaklem i wyrokiem.
Dziś, gdy kontemplujemy piramidy i podziwiamy ich matematyczną doskonałość, powinniśmy pamiętać, że te wieczne kamienie powstały na rytuałach, które mieszały przyjemność z bólem, pobożność z upokorzeniem, władzę z ciałem. Egipt, który nas fascynuje, był również Egiptem, który zamienił pożądanie w propagandę, a ciała w polityczne przesłania wyryte w ciszy. Pytanie, które pozostaje zawieszone, jest niepokojące. Czy naprawdę pokonaliśmy te cienie, czy po prostu udoskonaliliśmy je nowoczesnymi nazwami? Ponieważ historia Egiptu przypomina nam, że kiedy władza przebiera się za religię lub tradycję, pożądanie przestaje być ludzkie i staje się bronią, spektaklem, blizną, która przenika przez wieki.